Dzień dobry. Mam dzisiaj dyżur w refektarzu. Nie zaspałam. Jestem już w stroju roboczym. To zapraszam na mój dyżur. Zapraszam Was do naszego wakacyjnego refektarza. Refektarz to jest takie miejsce, w którym spotykamy się przynajmniej kilka razy w ciągu dnia na posiłki, taka trochę stołówka. A jako że no, dla nas bycie razem to jest i bycie w kaplicy, i bycie przy wspólnym stole. Mamy tutaj święte obrazki. Na ostatnim obrazku jest aktualnie urzędująca Matka Generalna i tak właśnie to wygląda w każdym refektarzu. Teraz już są wakacje i sióstr jest trochę mniej, ale ilość tych pomidorów wskazuje na to, że no, wszystkiego musimy mieć dużo, bo po prostu jest nas dużo. Podobnie rzecz wygląda z chlebem. Ten chlebak przed śniadaniem wygląda tak, a zaręczam, że po śniadaniu będzie wyglądał już zupełnie inaczej. Jest taka ciekawostka, której pewnie w domu nie macie. Każda z nas ma coś takiego, nazwijmy to budkę, w której trzyma naczynia różne, jak widać, takie jak lubi. Na tych naczyniach jemy, a kiedy zjemy, to myjemy naczynia właśnie przy takich zlewach. Tutaj właśnie, o, a gdyby ktoś się pytał, czy segregujemy śmieci. Ta piramida to nie jest żadna instalacja artystyczna. To są miseczki na odpadki, te czarne to są na bio, a to na zmieszane. I ważna rzecz, segregujemy śmieci. To jest nasza winda, połączenie z kuchnią. Tędy właśnie wszystkie posiłki i wszystkie rzeczy, które kuchnia przysyła do refektarza, właśnie przyjeżdżają. Właśnie mam przygotowane masło, żeby je porozkładać teraz na stoliki. Robię to w ostatnim momencie, no bo jest tak ciepło, żeby mi się to rozpłynęło wszystko. Takie upalne dni jak ten, ważne jest, żeby w refektarzu dobrze przewietrzyć. Rano najlepiej, no bo to przecież nabiera się świeżego powietrza. Czasami w niektórych filmach o siostrach zakonnych pokazują, że siostry przełożone to są takie no już święte, że nic same nie potrafią zrobić. A co siostra przełożona robi?
Przygotowuję śniadanko.
Sama, własnymi rękami?
Oczywiście.
I nie ma specjalnej siostry, która siostrze robi jedzenie?
Siostrą.
Wakacje, zapraszam Was do naszego refektarza. Refektarz to jest takie miejsce, w którym spotykamy się przynajmniej 3 razy w ciągu roku. Co ja mówię? 3 razy.